Michale, jest meta tego jakże ciężkiego rajdu.
Tak, jest meta bardzo szczęśliwa też dla nas. Jednak ta strategia, którą <laughs> ustaliliśmy na drugą pętlę, czyli założenie opon szutrowych, była kompletnie nietrafiona. Także przyznaję się do tego bez bicia. No niestety ten deszcz był dużo mocniejszy niż przewidywaliśmy, zwłaszcza na drugim odcinku po prostu było tak ślisko, że zdecydowaliśmy się jednak o dużo tempo zmniejszyć, żeby po prostu dojechać bezpiecznie do mety, dowieźć sprzęt w całości i to żeśmy osiągnęli.
No ale jest meta i to jest niezwykle ważne.
Tak, jest meta, są punkty, jest kolejne doświadczenie, więc fajne odcinki, pięknie dziękujemy wszystkim za to, że tutaj mogliśmy się ścigać, więc do zobaczenia za rok.
Trasy ciekawe i dobrze je widzieć w mistrzostwach, myślę, prawda?
E, tak, na pewno każdy nowy odcinek to jest coś ciekawego. Te, te kilometry zrobione w Bornem to dużo dały, bo to i, i, i zmiana nawierzchnia, wąsko, kręte te drogi. E, piękne widoki, również na dojazdówkach, także na pewno warto tu przyjechać i mam nadzieję, że w przyszłym roku rajd będzie kontynuowany.
Jaki jest twój sposób, najlepszy sposób na taką regenerację po takim, e, po takim rajdzie, po takiej adrenalinie, po tego typu zawodach?
Ja lubię się wyspać. <laughs> Wyspać, dobrze zjeść, a potem to już no, ważniejsze jest chyba przygotowanie przed rajdem. Im lepiej jesteśmy przygotowani przed rajdem, tym ta regeneracja później jest krótsza.
A już po godzinie dwudziestej ja słyszałem, że wybierasz się na kawę jeszcze.
Tak, kawa <laughs> to, to jest napój obowiązkowy, więc na pewno jeszcze ze dwa kubki wypiję.